Dzień dobry. Dziś zapraszam Państwa do odwiedzenia Radomia. Miasto położone w centralno-wschodniej części Polski, położone nad rzeką Mleczną. Administracyjnie należy do województwa mazowieckiego, a historycznie do Małopolski. Jest czternastym co do wielkości miastem w Polsce. Przez pewien czas pełniło nawet funkcję miasta królewskiego. Naszą wędrówkę zaczynamy przed budynkiem Zespołu Szkół Budowlanych imienia Kazimierza Wielkiego. Ten wybór jest nieprzypadkowy. Znajduje się tu bowiem technikum, którego uczniowie brali czynny udział w powstawaniu południowej obwodnicy Radomia. W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego kilkunastu uczniów technikum drogowego brało udział przy budowie największej inwestycji drogowej ostatnich lat w naszym mieście.
Łączna długość trasy wynosi trzynaście tysięcy pięćset dwanaście metrów. Zbudowano na niej cztery wiadukty drogowe, dziesięć przejść dla zwierząt, kładki dla pieszych, tunel i zbiorniki wodne. Obok powstało niemal dziewięć kilometrów chodników i tyle samo ścieżek rowerowych oraz ekrany akustyczne.
Czy często korzysta Pan z obwodnicy?
Z obwodnicy korzystam bardzo często, jest na niej bezpieczniej niż w mieście, nie ma niezdecydowanych kierowców, którzy po prostu wyjeżdżają motocyklistom.
Postanowiliśmy zapytać mieszkańców Radomia, co myślą na temat rozwiązania, jakim jest obwodnica. Dzień dobry, co Pan sądzi na temat obwodnicy radomskiej?
Dzień dobry. Zmniejszył się ruch w mieście. I ja często korzystam z obwodnicy, ponieważ mogę szybciej dojechać z osiedla na osiedle.
Obwodnica Południowa powstała dzięki współfinansowaniu przez Unię Europejską ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Oddano ją do użytku dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Wartość projektu opiewała na sumę ponad dwustu trzech milionów trzydziestu tysięcy złotych, a dofinansowanie z Unii Europejskiej wyniosło siedemdziesiąt jeden milionów dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych.